Witam, tu Jacek. Chciałem Wam w dzisiejszym filmie zaprezentować test aplikacji, funkcję aplikacji Hoymiles User, która służy do monitoringu instalacji P V, instalacji solarnej do produkcji energii elektrycznej. Jeżeli interesują Cię testy urządzeń, przydatnych urządzeń elektronicznych, które możesz zastosować w domu, które są przydatne, jak również urządzeń internetu rzeczy, czyli urządzeń, które posiadają komunikację inteligentnych, to zapraszam Cię do rozważenia subskrypcji tego kanału. Będzie się takich materiałów pojawiać więcej na kanale. A w dzisiejszym odcinku test aplikacji Hoymiles. Posiadam w tej chwili instalację o mocy niższej niż cztery kilowatogodziny, tak jak możecie zauważyć na ekranie mojego telefonu. A w tej chwili mam zainstalowane dwa panele o mocy dwustu czterdziestu pięciu watów. Jest już popołudnie, więc ta moc produkowana nie jest zbyt duża, to jest pięćdziesiąt cztery waty, które widać na pierwszym ekranie aplikacji. A ja posiadam inwerter zewnętrzny, oczywiście mikroinwerter z czterema wejściami. Do, w tym momencie podłączone są dwa wejścia. Jest to inwerter tysiąc dwieście watów sum, w sumarycznej mocy, którą może oddać do instalacji właśnie z tych czterech wejść. Przechodząc do aplikacji, na pierwszym ekranie widzimy moc produkowaną przez, in, przez nasze panele słoneczne. A ta moc dzisiaj wyprodukowana z mojej instalacji to jeden przecinek siedemdziesiąt dwa kilowatogodziny. W tym miesiącu zero, ponieważ dzisiaj jest pierwszego września, <laughs> dzień szkoły. Łącznie mój inwerter w tej chwili z tymi dwoma panelami wyprodukował w tym roku od maja sto dziewięćdziesiąt cztery kilowatogodziny. Więc widzimy, ile łącznie instalacja wyprodukowała do tej pory mocy energii elektrycznej, ile w tym miesiącu i ile w dniu dzisiejszym. Ostatnia aktualizacja to siedemnasta trzydzieści jeden, właśnie pierwszego września. Inwerter aktualizuje się i dane są pobierane co piętnaście minut, więc jest to swego rodzaju uśrednienie tych danych, co jest pewnym mankamentem, natomiast no, nie wprowadza to zbyt dużego błędu i w przeciągu dnia, czy, czy tym bardziej tygodnia, miesiąca te wyniki są uśrednione.
Natomiast no, przydałoby się, według mnie, nie ma opcji zmiany tutaj, przydałoby się móc regulować tą częstotliwość odświeżania i co pięć minut wydaje mi się byłoby lepszym rozwiązaniem, ponieważ w momencie, kiedy mamy dynamiczne zmiany zachmurzenia i nasłonecznienia, no to te dane mogą być obarczone pewnym błędem. Na pierwszym ekranie nie możemy nic więcej sobie wybrać. Mamy informację jeszcze o użytkowniku, o połączeniu z siecią Wi-Fi, z naszym D T U, ponieważ instalacja składa się z paneli P V, paneli fotowoltaicznych, mikroinwertera, a mikroinwerter komunikuje się ze stacją D T U, takim integratorem, który zbiera informacje z wszystkich mikroinwerterów instalacji i podaje nam sumaryczne dane. Na drugim ekranie, który wybieramy w dolnym rogu, mamy informację na temat wyprodukowanej dzisiaj energii elektrycznej, jak ta produkcja przebiegała i przebiega w tym momencie. Są to dane podawane w watach, właśnie z częstotliwością odświeżania co piętnaście minut. Na tym ekranie możemy sobie wybrać poszczególne dni. Oczywiście możemy wybrać poprzednie dni, jak to wyglądało trzydziestego pierwszego sierpnia, trzydziestego sierpnia. Możemy kliknąć sobie w dowolnym miejscu i mm, mamy informację na temat produkcji naszej energii elektrycznej, jak ona się odbywała w poszczególnych interwałach. Jest to też oczywiście co piętnaście minut, tak jak są odświeżane dane i są one dostępne. Przejdę sobie może na trzydziesty pierwszy. Tutaj mamy do wyboru również okres. Możemy oglądać poszczególne dni. Możemy oglądać tydzień i jak w poszczególnych dniach tygodnia ostatniego ta produkcja się odbywała. Jak nasza mikroinstalacja, w tej chwili <laughs> mogę tak nazwać, ponieważ mam dwa panele, produkowała naszą energię elektryczną. Mamy do wyboru również miesiąc, rok i łącznie. W przypadku miesięcy mamy podaną sumaryczną wartość produkcji w każdym dniu miesiąca. Tutaj miałem drobną przerwę, odłączony, odłączoną instalację przez trzy dni. Jak widać, i mamy również informację, ile wyprodukowała ta instalacja w roku. Tak jak Wam wspomniałem wcześniej, instalacja moja pracuje od miesiąca maja. Docelowo ma być rozbudowana do tych właśnie łącznie czterech kilowatów.
Mamy informację również o, o w danym dniu, ile, ile tej energii zostało wyprodukowane i tak naprawdę na tym ekranie jest to tyle. Na kolejnym ekranie mamy informację na temat produkcji energii elektrycznej przez nasz panel. Możemy sobie wybrać każdy panel z osobna i przedstawić informację na temat produkcji energii elektrycznej, mocy, z jaką pracował panel, czy pracuje w danym momencie, prądzie, też informację o prądzie, jaki, jaki generował nasz panel, czy napięciu również naszego panelu w ciągu dnia. Te informacje są dostępne dla modułu P V. Możemy sobie wybrać mikroinwerter i też te same informacje uzyskać. Również dla każdego dnia, z tym, że dla mikroinwertera mamy jeszcze informację o temperaturze mikroinwertera, co też jest bardzo ważne, w jakich warunkach on pracuje. Możemy zobacz-, sobie zobaczyć, podglądnąć, jaką temperaturę miał nasz moduł, nasz mikroinwerter, do którego podłączone są panele. W przypadku dużego obciążenia te wartości mogą być wyższe, bądź dużego nasłonecznienia instalacji na dachu. Te informacje wszystkie również są dostępne na temat właśnie tego, jak bardzo nagrzewa się nasz mikroinwerter. W przypadku modułu P V takich informacji nie mamy, mamy tylko informacje na temat prądu, napięcia i mocy. W przypadku oczywiście modułu mikroinwertera każdego mamy też częstotliwość sieci, czy było to pięćdziesiąt herców. No oczywiście ta wartość powinna mieć, być bliska pięćdziesięciu herców, równa pięćdziesięciu hercom, jak również napięcie naszej sieci elektrycznej, do której podpięta, podpięty jest mikroinwerter i też możemy sobie podglądnąć napięcie sieci, jakie mikroinwerter tutaj dostarczał do sieci, jakie, jakie miała nasza sieć. Już A C, czyli prądu zmiennego, nasza sieć energetyczna w domu. Jeżeli się cofniemy, możemy również sobie odtworzyć, jak nasz mikroinwerter danego dnia, tutaj w dniu dzisiejszym, produkował w tym interwale piętnastominutowym energię elektryczną, jakie było jego nasłonecznienie, Jakie było zacienienie, który moduł był zaciemniony, który pracował. Możemy prześledzić. I tutaj też przydałaby się właśnie ta informacja z interwałem piętnaście, pięciominutowym, a nie piętnastominutowym. Myślę, że te dane byłyby dużo dokładniejsze i, i lepsze, a nie obciążały zbytnio komunikacji pomiędzy mikroinwerterami i, i naszą jednostką D T U. Możemy sobie podglądnąć również energię elektryczną, jaką produkowały nasze, nasze panele w danym dniu, miesiącu, roku łącznie. To jest informacja za cały dzień. Tutaj nie mamy podglądu grafu. Tutaj mamy tylko podgląd naszej instalacji, więc w dniu dzisiejszym każdy z moich modułów tutaj mniej więcej osiemset osiemdziesiąt watogodzin wyprodukował, drugi moduł osiemset sześćdziesiąt watogodzin w całym miesiącu. Tutaj jest akurat zero, bo to nie ma podsumowania jeszcze za dzień dzisiejszy, bo jest pierwszego września, natomiast za cały sierpień to było dwadzieścia kilowatogodzin i dwadzieścia jeden kilowatogodzin. Tak samo oczywiście dane są dostępne za rok oraz łącznie ile każdy z naszych paneli tej energii wyprodukował. W przypadku mocy mamy tutaj podgląd każdego właśnie tego interwału piętnastominutowego. To tyle na tym ekranie. Oczywiście wklikując się tutaj czy, czy w panel konkretny, czy właśnie podglądając sobie mikroinwerter, mamy różne te dane dostępne, które omówiłem. Na ostatnim ekranie mamy informację instalacji. Tutaj są podstawowe informacje na temat właściciela, adresu, który zostaje wpisany przy pierwszej instalacji przez naszego instalatora. Jeżeli jesteśmy instalatorem, mamy tutaj możliwość dodawania instalacji, konfiguracji. Te dane dostępne są mniej więcej takie same jak w przypadku użytkownika, więc nie ma tutaj jakiejś znaczącej różnicy. Mamy oczywiście listę urządzeń w naszej mikroinstalacji na temat mikroinwertera czy przekaźnika, jeżeli mamy taki zainstalowany, jednostki D T U oraz licznika, jeżeli taki mamy też dodatkowy zainstalowany. Tutaj mój D T U czy mikroinwerter, każdy ma swój numer i to jest konfigurowane przez naszego instalatora. Możemy sobie podglądnąć wszystkie online, offline alarmy. Tutaj w tym przypadku, w przypadku mikroinwertera mam alarm, to jest alarm stary dotyczący odłączenia od sieci, czasu tworzenia i odłączenia od sieci, także to jest akurat mało istotny alarm.
Mamy informacje na temat komunikacji. Tutaj no, też podstawowe informacje, jeżeli mamy kilka mikroinwerterów, możemy sobie też w każdy mikroinwerter kliknąć i podglądnąć właśnie te same dane, które również są po-, dostępne z poprzedniego ekranu. Na każdy dzień możemy sobie prześledzić produkcję, częstotliwość sieci, napięcie oraz temperaturę. Także to też może być przydatne z punktu widzenia jakichś anomalii, które być może występują, jeżeli chodzi o może nawet nie tyle temperaturę, co napięcie sieci, także jakieś tam skoki, piki. Można też sobie podglądnąć, jak to nasza sieć się zachowywała i pod koniec dnia napięcie było dwieście trzydzieści woltów, tutaj mniej więcej w szty-, w szczycie to było dwieście trzydzieści dziewięć, dwieście trzydzieści dziewięć woltów. dwieście trzydzieści sześć, dwieście trzydzieści trzy, z rana dwieście dwadzieścia osiem, także ta, to napięcie też, no, zmienia się. Na kolejnym ekranie to jest dochód z instalacji. Tutaj mamy informację, wpisując sobie cenę energii elektrycznej. Ja wpisałem tak roboczo siedemdziesiąt pięć groszy. Walutę. Mamy informację na temat produkcji dzisiaj, w tym miesiącu łącznie i dochód łączny z naszej, e, mikroinstalacji, czy instalacji fotowoltaicznej. Dzisiaj to jest złoty trzydzieści jeden. W tym miesiącu zero, tak jak mówię, dzień się jeszcze nie zakończył i produkcja w tym miesiącu, więc to jest zero i łącznie sto czterdzieści sześć złotych od miesiąca maja. Moja instalacja, można powiedzieć, że oszczędziła, mm, pieniążków na taką wartość z rachunku za energię elektryczną przy takiej cenie energii elektrycznej średniej. To tyle, jeżeli chodzi o wszystkie ekrany i podstawowe informacje, które aplikacja Hoymiles Enduser posiada i którą możemy sobie podglądnąć dla naszej instalacji. Dziękuję i zapraszam do kolejnych filmów, oglądania kolejnych testów.